Siemka, widzowie, jak widzicie, mam 1196 gemów, tutaj jest 10, a mam to. To co, jak myślicie, co teraz zrobimy? Robimy unboxing karnetu 1206. Nigdy jeszcze karnetu nie miałem. Czekajcie, aktywuj. Kupiony. Kupiony! Mam karnet, a to jest za darmo ten żółwi ninja. Michael, na pewno nie będę grał. Jeszcze, no, odbierzemy sobie to, to nam się zwróci. Emotki na razie nie. Co jest tu tak fajnego? O, gemy, gemy zawsze git. Ale oczywiście muszę. O, czekajcie. Tylko tutaj skinki są fajne, ten epic. Odbierzemy sobie, powiedzmy, to. Spicy. Dobra, to jak ja się cieszę. Nie wiecie, jak ja się cieszę. Pierwszy raz w życiu mam karnet. I za darmo. Znaczy, w sumie nie za darmo, ale czekajcie. Na początku tak tu, chłopie, te kroki są mega ładne. XD, ja cię kręcę, jak ja się cieszę, jeszcze nigdy nie miałem karnetu. Ty, czemu pisze 56, jak tu wycyna gry? Ej! Zostałem oskamowany. Odbierz. Jak tu nie masz? 1, 2, 3, 4. A, bo to jest. Kręcimy spinem. Spin, spin, spin. Money, money, win, win. Dobra. Rzadki. I to jeszcze duplikat. Ej, kręcę. Uuu, ej, to jest mega fajne akurat. Bo mogę sobie w końcu popykam sobie te turnieje. I tutaj, no oczywiście, skinek musi być. A ja i tak Michaelem będę grał. Czekajcie, bo oczywiście to musi być pierwsze, bo no czemu bym miał, kurde, nie mieć tego, jakby, no właśnie, czego bym miał emotki specjalnej. Szczerze, ona 100 kosztuje. O, wyposaż. No. Dobra, teraz to, ej, może otworzymy na tym odcinku jakieś pudełeczko, bo ja dużo z tego strasznie wszystkiego będę miał. Ukręcenie szczęśliwe, jak mi pewnie nic z tego nie wypadnie. No i nie wypadło nic. Aha. Ej, epicki. A go nie miałem? Aha, to dziwne. Jak ja się cieszę, to wy nie wiecie. Uuu, specjal. Toxic. Wszystko odebrane? O, nie, nie, tutaj nie. O, cholipka.
O, dwa bilety już mam. Maksimum biletów. Odbierz. Ale ja chcę mieć tego skinka. Czekajcie, to jest wszystko? Tak. Tu odebrane, tu odebrane, tu odebrane, tu też, tu, tu, tu. Tak, wszystko. To takim akcentem. O, dobra, czekajcie, nie takim akcentem. Zakręciłem sobie jeszcze kołem. Co? Dobra. Może mi jakieś 10 tysięcy gemów dropnie w następnym sezonie. Też kupię karnet? No nie wiem. Ej, nie gadaj, że znowu ten skin. O, zwraca się coś. Ile ja mam gemów? 316! O, to dużo. Dobra, to takim akcentem odcinek. Jak ja się cieszę, to wy nie wiecie. Nara.